Siemanko wszystkim, z tej strony MafiaPodkarpacie. Nadeszła wiekopomna chwila. A o czym mowa? O tym, że na kanale wybiło 1000 subskrypcji. Chciałem Wam bardzo podziękować za to, że jest Was aż tyle. Co prawda nie wiadomo, jakich tam filmów nie montuję, no ale jak widać, ktoś tam ogląda i ktoś tam klika, to subskrybuj. Za to Wam bardzo, ale to bardzo dziękuję. Nagrałem jeszcze w żniwa Bizona z056 i tak myślę, że ta polska legenda będzie bardzo pasować pod ten film. Postaram się zmontować jakoś to fajnie. I co? Zapraszam do oglądania.
Like how you're moving, just like the ocean. You make my sunshine bright. Yeah, you got me wasted. Drunk off your loving. I wanna sip you like my Mai Tai up on the beach. Girl, you're mesmerizing, and you keep tantalizing. I wanna see how you whine, you're my tropical love. Yeah, you're mesmerizing, and you keep tantalizing. I gotta see how you move, you're my tropical love. About to heat it up, my tropical love. Your bassline turns it up. Yeah, my tropical love. Tropical.
Myślę, że się spodobało. Mam jeszcze tam parę klipów przygotowanych, więc również je oglądnijcie.
Radiate my fire, girl, nothing can cool me down. Wine on Venus hot like the sun, whoa, nothing can cool me down. Got my stilettos on fleek, nothing can cool me down.
See the shadows dancing on me, no, nothing can cool me down. And before the night is over, I'm a lot of sparkling crazy out. I'm your goddess, on your knees, down, da, da, down, da, down. I'm hot to the fire, once again, cool me down. Once again, cool me down. I'm dancing like flames and nothing can cool me down. Watch me run this
Crates and Candy Crush.
Daj lajka.
A te śliskie chaty, że
No, wypoleciał, no to się stanąłeś.
bym się zabił.
There's no need to call 911, nothing can cool me down. If you do, you're spoiling the fire, oh, nothing can cool me down. And before ya begging please, I'm a lot of sparkling crazy out. I'm your goddess, on your knees, da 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 down. I'm hot to the fire, once again, cool me down. Once again, cool me
Na zakończenie chciałem podziękować wszystkim jeszcze raz za te subskrypcje i zapraszam do tych, którzy najbardziej tam komentują, wspierają mnie w nagrywaniu. Nie będę tutaj wymieniał, bo nie pamiętam wszystkich, a nie chciałbym pomylić, przekręcić nazw waszych kanałów, więc przeczytajcie opis, tam będą wymienione te kanały i naprawdę warto do nich zaglądnąć. I oni tak samo montują fajne filmy, czasami są naprawdę bardzo dobre, tylko że nie ma ich po prostu kto zapromować i żeby się wybili tak na większą skalę. Pozdrawiam ich bardzo serdecznie i dziękuję Wam, że pomagaliście mi. Pozdrawiam wszystkich, cześć.